Wiktor Długosz, Korona Kielce. Wiktor, niby pierwszy punkt, niby pierwsza bramka, ale pewnie uczucie niedosytu, jeżeli chodzi o ten mecz w Lubinie.
No zdecydowanie gdzieś po tych dwóch przegranych meczach gdzieś ten jeden punkt, ktoś by powiedział, że, że nieźle, ale z tego, jak wyglądało to spotkanie, no to dzisiaj straciliśmy dwa punkty de facto.
Była suszarka w wykonaniu Jacka Zielińskiego w szatni po meczu?
Trochę tak, no ta suszarka nam się należy, bo, bo jeżeli chcemy gdzieś zaistnieć w tej ekstraklasie i, i walczyć o jakieś wyższe cele, no to takie mecze musimy przepychać, no i tyle.
Trener na konferencji prasowej mówił o infantylnym, głupim błędzie i głupio straconej bramce i trudno się z nim nie zgodzić. Tylko zastanawiam się, no jak w tej całej sytuacji czuje się Jakub Budnicki, który sprokurował ten błąd i właściwie to po jego błędzie straciliście bramkę.
Mm, takie rzeczy się zdarzają w piłce, no wygrywamy wszyscy, przegrywamy wszyscy. Z mojej perspektywy mm, po strzeleniu pierwszej bramki musimy iść po drugą i zamykamy de facto wtedy mecz. To nie jest tak, że to jest wina jednego gościa, bo, bo tak jak mówię, jesteśmy drużyną i na dobre i na złe.
Jak ci się grało z przodu z Antoñínem? No bo on dzisiaj dostał już czterdzieści pięć minut, miał kilkanaście z Legiem, ale ty z kolei nie grałeś. Strzelił gola, ale też w kilku sytuacjach pokazał, że to może być taki napastnik, który zanotuje dobry sezon w Koronie, czy też nie twoim okiem?
Moim okiem dzisiaj pokazał to, co pokazał w treningach, czyli, czyli gdzieś dobrze się odnajduje w polu karnym, jest pazerny i, i dzisiaj został, został za to wynagrodzony w postaci bramki i mam nadzieję i jestem o tym przekonany, że, że będzie nam pomagał w kolejnych meczach.
To skoro jest już punkcik, jest już bramka, to w kolejnym meczu z Radomiakiem będą trzy i więcej goli?
Zdecydowanie tak.